Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Euro Truck Simulator 2. Zaczynamy tutaj, ponieważ mamy nowy update i jest to Driving Academy, czyli nic innego jak szkoła jazdy. I ja myślę, że to będzie gdzieś na mapie, a jak sami widzicie, możemy kliknąć od razu tutaj i mamy szkołę jazdy. Stanowczo doradzamy przeszkolenie w certyfikowanej instytucji szkolenia kierowców, zanim spróbujesz kierować ciężarówką w prawdziwym życiu. Okej. Co my tutaj mamy? 31 misji tu jest? Dostępne wkrótce. Biegłość w jeździe ciężarówką. Okej, podstawy jazdy ciężarówką. Naucz się podstaw jazdy ciężarówką od podstawowych funkcji i sterowania do manewrowania z naczepą. Moi drodzy, otwieramy. O, i co możemy sobie wybrać? Scanię, albo Renault, albo to, albo... Ja biorę Dafa, nie? Ja uwielbiam Dafa, MAN-a też lubię, ale jeździmy MAN-em tym naszym, takim ciekawym. Ja sobie teraz wezmę Dafa, ponieważ Dafa też uwielbiam. I to jest chyba właśnie ten, NG coś tam Super Space. Dobra, kontynuuj, moi drodzy. I grę wywaliło, nie no, super. Dobra, moi drodzy, musiałem wyłączyć wszystkie mody, żeby to zaczęło działać. Być może szkoła jazdy nie jest po prostu przystosowana do tego, żebyśmy my mieli po prostu pozałączane mody. Witaj w szkole jazdy. Ej, fajnie, a ja wybrałem tego MAN-a, nie? Nie, ja tego Dafa wybrałem, dobra, ty fajnie tutaj wygląda. Nie wiem dokładnie, gdzie jesteśmy, to chyba nie jest Europa, z tego co mi się wydaje. Fajnie, że muzyczka sobie leci. Poniższe scenariusze przedstawiają pierwszy krok w drodze do zostania zawodowym kierowcą ciężarówki. Stop, stop, proszę, tu jak pokazuje, nie? Jaki obesrołek. Samoloty też lecą, fajnie. Ale ta gierka bez modów kiepsko <laughs> wygląda, nie? Naprawdę muszę wam powiedzieć, nie? Masakra. Dobra, jedzie ciężarówka, no i co? Tutaj nauczysz się wszystkiego od podstawowych systemów i sterowania ciężarówką. A następnie co? Aż po skomplikowane manewry zarówno z, jak i bez naczepy. Moi drodzy, my się musimy nauczyć jeździć. Bo jak sami dobrze wiecie, jak już widzicie tą kierownicę, to wiecie, że będzie źle, nie? To to po prostu nie będzie działać. Okej, jakiś samolot tam leci, czy awionetka. Pomożemy ci wyrobić nawyki, które pomogą w bezpiecznym poruszaniu się w różnych sytuacjach. Wow, ty jak zahamował! Dobrze, brawo. Ale to ja w to gram, czy ja tylko patrzę, co oni robią? A tam jest jakiś tor go-kartowy, widzieliście to? Dobra nuta. Ale dajcie mi już jeździć, człowieku. Ty patrz, co on tu robi. I nauczysz się, jak mądrze wykorzystywać dostępną przestrzeń, by skutecznie manewrować ciężarówką. To nam się przyda, moi drodzy, ponieważ ja po 70 godzinach nadal nie potrafię jeździć. Będziesz gotowy wyruszyć na drogi Europy i stawić czoła nowym wyzwaniom. Przecież ja już jestem, człowieku, gotowy na jazdę. Ja już przejechałem miliony kilometrów, ty. A teraz dopiero do szkoły jazdy idę. No dobra, no widocznie wszyscy nie mieliśmy prawa jazdy. Dobra, co my tutaj mamy? Otwórz intro, nie chcę, rozdział 1, sterowanie. Zanim ruszysz, operowanie kamerą, pierwsza jazda. No i to przecież tu już mamy, nie? Dobra, rozpocznij scenariusz. Wydaje mi się, że to jest po prostu taka szkoła jazdy, żeby oni nam dopiero, widzicie, pokazali, nie? Witaj na pierwszej lekcji, zacznijmy od nauki przygotowania ciężarówki do ruszenia w drogę. Okej, no to już wszystko wiemy. Mogę to w sumie pominąć z tego, co mi się wydaje, bo oni mi tutaj będą tłumaczyć klawiszologię tej gierki. Widzisz, regulacja fotela i kierownicy?
Wsiadając do ciężarówki po raz pierwszy, ważne jest, aby najpierw dostosować fotel i kierownicę i lusterka do swoich upodobań. Czekaj, bo nie podpiąłem tej, nie? Kierownicy. Ja to jestem obesrołek, nie? Dobra, czekaj, co, działa? Ja, działa. Mam nadzieję, że przez ten update nie wywaliło mi też kierownicy, nie? Prawidłowa pozycja za kierownicą jest kluczowa dla właściwej widoczności. Aby wyświetlić menu konfiguracji, naciśnij... O. Naciśnij F4. Co? F4. Ty, patrz to, regulacja fotela, nie? Pa. JL, pa. Co tu się dzieje, ty? A, D? To jest bez sensu. W, A, W. Ty, ja tutaj mogę się dostosowywać? Co dalej? Enter, żeby kontynuować regulację lusterek. Patrz, przednie. Ty, pato. Ty, patrz, co oni tu zrobili, ty. Lewe panoramiczne, patrz. Ty, czekaj, prawe. Patrz. To jest niemożliwe, że ja sobie tu mogę wszystko regulować. Co oni tu fajnego zrobili? Dobra, teraz lewe panoramiczne. Jak to ma być? Nie wiem. Chyba jest git, tak mi się wydaje. Nie, to też możemy regulować, dobra. Patrz, ale oni mają tyle lusterek? I tu, i tam, dobra, zakończ pierwszy scenariusz. Ty, mamy to! Wpraw piłkę w ruch, dobra, przejdź dalej, operowanie kamerą. Czyli to jest wszystko, moi drodzy, co mieliśmy praktycznie, tylko my mieliśmy taki szybki samouczek, że mieliśmy przejechać z punktu A do punktu B, z tego co pamiętam. W tym scenariuszu przyjrzymy się coś tam, dobra, pomijamy to. Jestem gotowy, no już jestem gotowy. Pozycja za kierownicą, jest git. Podczas cofania lusterka zawsze... Aha, dobra, patrz. Użyj tego widoku, aby coś tam. O? Właśnie dlatego zaleca się wykonywanie na kolejną kamerę. Ty, oni to zmienili, to kiedyś było na F2 z tego co pamiętam. A teraz jest na... Nie na dwójce to było chyba, patrz. A nie, no jest na dwójce, ale możemy sobie zmieniać. I co, to już wszystko, ja? Patrz. Ja pierwszy raz mam wszystko na zielono w tej gierce, nie? Przejść dalej, następny scenariusz, pierwsza jazda, widzieliście to? Włącz zapłon, to już znamy. I co, ruszamy, nie? Uruchomi silnik. Ty, brrr. I co teraz? Teraz, gdy silnik jest uruchomiony, zacznie się otoczenie. Spoko. Ciśnij hamulec. Jest git. Okej. Ty, ręczny, patrz, ręczny się rusza. Wcześniej to się nie ruszało chyba. Jedziemy. Let's go! Tylko, o, teraz mam na środku. I teraz stop, nie? Już? Aha, przejedź przez... To przejeżdżamy. Jesteśmy. Hamulec, żeby się zatrzymać. Dobra, jestem. Hamulec ręczny. Co teraz? Rzuć bieg neutralny. Kontrol. Tu jest git. I wyłączyć silnik. No i człowieku, sukces! Znowu wszystko na zielono. Ja jestem gotowy na jazdę. Okej, cofanie. Nie interesuje nas, co oni tutaj mówią do nas. Teraz tak. Włączamy silnik, puszczamy ręczny. Co, ja się naprawdę muszę oglądać? I co teraz? Pip! Hej, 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 hej. Moment, moment, moment. Cofnij się za linię przerywaną. Ja, człowieku, jestem gotowy na jazdę. No o co ci chodzi? I jesteśmy. Dobra, tu zaś pewnie muszę ręczny zaciągnąć i wyłączyć silnik, nie? Człowieku, no patrz, co tu jest grane. Nie no, na serio światła i wycieraczki. Ale po co mi to jest potrzebne? Przyjrzymy się, jak używać różnych typów. Uruchom silnik. Dobra, uruchamiamy, ale nie zwalnia hamulca ręcznego. Spoko. Oni mnie nauczą teraz, jak wykorzystać... Ale ten deszcz tu jest brzydki. Stary, no obczaj, jak ta gra wygląda bez modów. To w ogóle nie jest gra, nie? Naciśnij L. Jeszcze raz. Okej, mamy światła.
K są drogowe. Z tego co pamiętam, ja też mogę sobie tak mrugać, nie? Czekaj, pa. Co się teraz stało? Scenariusz niezaliczony! No nie, no dlaczego? Ty, czyli ja nie mogę sobie robić żartów tak jak oni se robią ze mnie zawsze, nie? Z tymi update'ami, człowieku. Dobra, dawaj, no co? Tu uruchom silnik. Jest silnik, światła drogowe są. Mam... Burza. K. No ja już wiem. Lewy kierunkowskaz, prawy kierunkowskaz. I teraz wycieraczki są na P. Ja wiem, ja się znam, człowieku. No patrz, co tu się dzieje, nie? Raz jeszcze to będzie szybciej i jeszcze raz i jest jeszcze szybciej, nie? Zatrzymywanie się blisko przeszkody, na bank to ogarniemy, nie? Dobra, patrz, co teraz się dzieje, nie? Musisz znajdować się w pojeździe, no jestem. Nie no, jak mnie to denerwuje, na szkole jazdy było to samo. Jak ja ostatnio byłem na motorku się uczyć, to człowieku też, nie? Na egzaminie to samo, zanim ruszysz, to chłopie tak, nie? Musiałeś, nie? Bo jak nie, no to od razu oblewasz, nie? No katastrofa ci powiem. Zrozumienie jego funkcji, ja wszystko rozumiem. Przygotuj się do jazdy. Jestem gotowy. Spacja, patrz. Dobra, przygotuj się do jazdy. Jedź w kierunku miejsca parkingowego, patrz, nie? Pa to. Patrz to, patrz, za pierwszym razem, nie? Już? Już czy nie już? A jeszcze troszeczkę, dobra. Jest git. <laughs> Zatrzymaj sobie tą przeszkodę, nie? Tutaj gdzieś, ja muszę patrzeć w to lustro. Czekaj, stój, pomału. I co będziemy, ja? Jeszcze trochę. Patrz. Wszystko! Następny scenariusz, parkowanie obok przeszkody. To już jest to, co tygryski lubią najbardziej pomału, nie? Nie interesuje mnie, co tutaj gadasz, ale muszę korzystać już z tych bocznych lusterek, z tego co widzę. Ja nie mogę, jak mnie to denerwuje, nie? To obracanie się, człowieku, nie? Przygotuj się do ruszania. I am ready. Kontynuuj, gdy będziesz gotowy. No oczywiście, że będę gotowy, patrz. Co ja tam walnąłem? W co ja tam walnąłem? To o co chodzi? No patrz, przecież ja nie mogę w to walnąć, ja muszę bardziej bliżej tu jechać, nie? Patrz. O nie! Czekaj, ty, tu jest normalnie nauka szkoły jazdy, nie? Patrz, co tu się dzieje. Na spokojnie, patrz, ile ja tam mam miejsca jeszcze. I tu to samo chyba jest, nie? Gdzie mam tu lustro? Halo? Ja tu nie mam lustra. O co chodzi? Tylko nie każ mi. Zmieściłem się, patrz. Jestem. Wszystko! Slalom pomiędzy pachołkami, to już jest to, co tygryski lubią najbardziej. Człowieku, ja tam będę jechał 100 na godzinę, nie? Jedziemy. Ale czy czekaj, bo ja zaś się muszę rozejrzeć, nie? Mnie to tak denerwuje. Sprawdzanie lusterek. Dobra, no enter. Potwierdzam, jest wszystko git. Lusterka chyba są dobrze, nie? Ja, są dobrze. Okej, w razie potrzeby coś tam. Okej, jedziemy. Powoli jedź do przodu. No oczywiście, że będę pomału jechał. Spoko, no patrz, ty, spokojna twoja rozczochrana. Zobacz, ile tu jest miejsca, ty. Człowieku. Ja tu mogę cały dzień tak jeździć, nie? Normalnie cały dzień. Wszystko, czekaj, patrz, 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 patrz. Bo ja nie wiedziałem o tym lustrze, nigdy o tym lustrze nie wiedziałem, pa. Ej, patrz!
Kto tu jest królem szos, nie? Następny scenariusz, połączone manewry. W ogóle ten MAN, spójrzcie, on ma wyświetlacz... Nie, ten DAF, człowieku. On ma wyświetlacz z BMW. Czemu tak? Jedź prosto i zatrzymaj się tutaj. No oczywiście. A bo mi się tutaj jakieś pachołki w ogóle też pojawiają, ty, patrz. Ty to widziałeś? Na tym wyświetlaczu, tam coś pomarańczowego się wyświetliło. Dobra, jestem. Co, teraz spójrz za siebie, zobaczysz tam kolejne, dobra, jadę. No przecież to jest, człowieku. Naprawdę. Jestem. I teraz do przodu, nie? Patrz. O, trasa prowadzi przez zakręt o 90 stopni. Przed zakrętem. Dokończ zakręt. Czy ja się tu zmieszczę? Gdzie walnąłem? No na serio! Co się teraz zaś stało? Przed zakrętem trzymaj się strony kierowcy. Wjedź głęboko w zakręt i skręć szybko i ostro. Uważaj, aby nie uderzyć coś tam. Ja się tu nie zmieszczę. A mogę se cofnąć. Mogę se cofnąć, bo ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem, nie? I teraz pa, ja se zrobię z tej perspektywy. Zobaczyć, jak ja mogę jechać na blisko tych pachołków. Patrz, ja mogę aż tak blisko jechać. Dobra, czyli one mi tutaj znikają. No i co dalej? Ja nie wiem. Ja sobie pomogę oczywiście tą kamerką zewnętrzną. Widzisz, patrz, co się dzieje, nie? Ja tu... A bo ja mam taki krótki przód, ja jestem przystosowany do samochodów osobowych, że ja mam długi przód, tym bardziej, że ja mam u siebie w samochodach naprawdę długie przody, a tu jest na... No patrz, tu jest normalnie na prosto od razu, nie? Dobra, dobra, już czaję bazę. Ale... Co? Co to było? Czy ja już tu mogę dojechać? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Jestem. I wszystko. Parkowanie tyłem obok przeszkody. Rozpocznij cofanie w stronę czegoś tam. Tylko gdzie ja mam jechać? Tam? Ja se muszę zobaczyć. No ja tam muszę jechać, w stronę tych strzałek, nie? Otoczenie za sobą... No ja wiem. Rozpocznij cofanie w stronę krawężnika. No przecież jadę! Po tych strzałkach tu normalnie, patrz, przecież tu jest mega prosto. Chyba, nie? Co dalej? Zatrzymaj się w wyznaczonym miejscu. Kaj! A tam! Okej. Spokojna twoja. Baby, patrz, na spokojnie, przecież ja tu mam pełno miejsca. Normalnie, jedziesz, baby, patrz. Człowieku, z samym siodłem. Patrz. Z samym siodłem jest spoko. Odpalaj tego rzęcha. Jadymy, patrz. Muszę se tam dojechać, nie? Wykorzystaj lusterka podczas manewru. No oczywiście, że wykorzystam. I tu, patrz, tu se spoko, wjadę. Jeszcze trochę.
Okej, i teraz mój asystent parkowania, człowieku, patrz na to, nie? Patrz na to, baby. I ja miałem ostro skręcić i to tak konkretnie. Ty, czy ja tu walnę? Nie, nie walnę, ale ja jestem za... Ja to będę parkował na 16. No mówię wam, że ja mam od tego asystenta, no! Coś przyhaczyłem. Czy ja go przyhaczyłem tu, nie? Ty, coś przyhaczyłem, ale jest spoko. Oni tego nie widzieli, ten instruktor, chłopie, on jest ślepy, on tego nie zauważył. Pa. Jestem. Nie wjeżdżaj przez krawędź. No jestem. No zaparkowałem, halo. No zaliczcie mi to, bo zaparkowałem. Halo. Idealnie, za pierwszym razem. Oh my god! No ja walnę w ten pachołek! Nie, no nie walnę! Ty, to one mi tu znikają, patrz! Aha, ja mogę na dół też patrzeć, patrz! Już jak nie wiedział, synek! Oh my god. Ja walnę teraz tą ciężarówkę tu i teraz tak. I się kładziesz, nie? Rozpocznij prostowanie ciężarówki, widzisz? Czy ja się zmieszczę tu? Tak na oko! Tak na oko! Ja jej tu nie widzę chyba. Widzę ją. Tak na oko! Tak na oko! Tak na oko! Ty, dotknąłem ją chyba, bo ona tak zrobiła, ale nie zatitała, nie? No prawie ją do... Ej, ja jestem prawie idealnie, patrz. Air pressure too low, patrz. Jestem. Jestem, patrz. Oni się tam na mnie patrzyli. Jazda po torze testowym, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Ciekawe, czy przejdziemy cały scenariusz tutaj. Jazda po torze testowym, dobra, jest spoko. Już mnie wpuszczają na drogę. Pomyślnie przejedź, dobra, patrz, jedź prosto. Stary. Stary. Patrz, co jest grane, nie? Z równomierną prędkością, no oczywiście, że będziemy jechać z równomierną prędkością. 48. Bardziej skomplikowanego odcinka trzech zakrętów. Pff, proszę cię. Ja tu normalnie jadę, nie? <laughs> Trochę w pościsk spadłem, ale jest spoko, ale oni mi chyba dadzą prawko, nie? Czy nie? Teraz tu, pa. Prawie się nie zmieściłem. Prawie się też nie zmieściłem. Prawie się też nie zmieściłem. Tu jest akurat spoko. No proszę cię. I co dalej? Kontynuuj jazdę w następnych zakrętów. Dobra, jedziemy. Tu też na spokojnie. Pa. Stary, no przecież to jest łatwiutkie. Chłopie, no pa. Słyszysz, jak tam turbo świszczy? Kontynuuj jazdę. Ja tu, człowieku, 60 na godzinę jechałem. Ja tu normalnie mogę zrobić... Co tu jest zaś grane?
Nie no, naprawdę? Really? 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 Ja jestem ciekawy, czy ja już tutaj... No nie zahaczę! Ja nie umiem tej ciężarówki wyczuć. Ale tu na spokojnie wjedziemy, nie? Patrz, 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 patrz. Dobra. I patrz, i wszystko. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, nie? Normalnie za pierwszym razem. I tu, patrz, teraz się łamiemy. I cyk. Widziałeś, jak ja wyczułem ten pojazd? No przecież zaparkowałem, no naprawdę muszę wyprostować jeszcze tą ciężarówkę. I teraz będzie prosto, ja ci obiecuję. Ale wrzuć bieg, ja ci obiecuję. Ja ci obiecuję. Ja ci obiecuję, że za pierwszym razem to zdamy. Ja ci obiecuję. I wszystko. Dobra, moi drodzy, mamy teraz zaawansowany tor treningowy. Już mi się to nie podoba, bo widzę, jak tu jest lipa. Ja widzę, co tu już jest grane. I ja wiem, że ja muszę... Pa. I teraz tutaj ostry zakręt. I wszystko. I tu już zaś jest 90, nie? Czekaj. I teraz patrz. Proszę cię. Ty nie wiesz, z kim grasz. Co tu zaś jest grane? Patrz, co tu jest grane, ty, pa. I patrz, a co tu? Ja mam tyłem jechać? Nie. Nie. Następną część wymaga cofania. Zatrzymaj się przed barierami tak, abyś mógł coś tam. Nie, no naprawdę? Dobra, jestem, nie? Oh my god. Oh my god. Co? Spokojna twoja! I jedziesz, babyś. Bo tu już zapamiętałem, że nic nie było. Człowieku, ja normalnie idę na prawko. A co tutaj było? Czekaj, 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 bo muszę zobaczyć. Muszę dobrze sprawdzić. Ja se nie pozwolę się tutaj zatrzymać, bo wiadomo, że ciężarówką to nie jest lada wyzwanie, znaczy takie ten... Ja jestem w ogóle ciekawy, dlaczego ja tutaj nie mam czujników cofania. Tam coś miałem jakieś... I mi pokazywało, że coś z prawej strony jest, ale na spokojnie patrz. Patrz to, no człowieku, zaawansowany tor treningowy, nie? I teraz się łamiesz. Nie! Nie! Patrz, ja muszę sobie ale ja nie mogę, patrz, na przykład do przodu sobie zajrzeć, nie? Nieważne, jedziemy. I wszystko. I wszystko. Nie no, 90, naprawdę? Muszę jechać bardzo blisko ciebie. Bardzo blisko. Bardzo blisko, patrz, tak, nie? Patrz, ja prawie na to wjeżdżam. Ja muszę sobie zapamiętać, że ja tutaj, mi się kończą te barierki tu, więc ja jadę, człowieku, prawie się z nimi całuję, nie? I patrz tu, pa.
Na spokojnie. Człowieku, patrz. Kontynuuj jazdę. No oczywiście, że będę kontynuować jazdę. No przecież nie będę jechać dwa pasy. Co, mogę jechać i tym, i tym? Możesz teraz nabrać prędkości, zważ jednak na nadchodzący zakręt. No dobra, czy ja mogę... Aha, bo tutaj są dwa kierunki, że mogę jechać albo tym pasem sobie, albo tym. Na spokojnie, patrz jaka prosta, długa. Człowieku na maksa, nie? Zatrzymaj się przy barierkach. Oczywiście. Gdzie? Aha, ja tu będę musiał wycofać. Nie gadaj, ale ja sobie mogę tu też stanąć, nie? Zatrzymaj się przy barierkach, spoko. Wycofaj w to miejsce, spoko. I przecież tu nic nie ma żadnej przeszkody. Ja normalnie tutaj memory 5 patrzę przez okno, człowieku, i pa. Idealnie. Normalnie idealnie. Zatrzymaj się, człowieku, w tym miejscu. No i jestem już. Gratulacje, ukończyłeś rozdział drugi, podstawowe manewry. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Jeżeli chcecie więcej nauki jazdy ETS2, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!